Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy. Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna. Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje. Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze sto. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy.
To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Miję. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. O, bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie dziesięć sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł. Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze sto czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Yy, jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny.
W końcu dostałam największą porcję. Sto gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. Dwie sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon! Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię! Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić. No i co, nie trafiłeś? Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Yy, przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko. Co tam jest? Już, chwileczkę. Skończyłam. Chcę zjeść taki torcik. Zróbcie go dla mnie, proszę. No dobra, spróbuję. Babcia się postara. Nie ma problemu. Bierzemy kwadratową formę. Wycinamy biszkopty. Pozbywamy się nadmiaru. O tak.
I nadajemy temu odpowiedni trójkątny kształt. No to będzie coś wspaniałego. Co jest? I jeszcze troszkę, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Babciu, świetnie ci idzie. Prawie przecięłyśmy na pół. Super! Dziękuję. Teraz wezmę gumę do żucia. Potrzymaj to, proszę. A ja ją wyciągnę. O tak, dobrze. Owinę ją dookoła boków tortu. Super! Ekstra! Wystarczyło nawet na dach. Patrzcie, jaki mam teraz domek z ciasta. Ojejku, troszkę mi się zakręciło w głowie. Och, ci amatorzy, jesteście tacy zabawni. A ja wezmę słodki krem i wyleję go prosto na mój tort. O tak, tylko spójrzcie, jak to apetycznie cieknie. No i mamy to. A teraz potrzebuję gofrów. Naprawdę dużo gofrów. Ola Boga, szefie, twoja wieża z gofrów prawie mnie zabiła. Przepraszam, to było niezaplanowane. A teraz obłożę goframi mój torcik. Zrobię mu okna, drzwi. No i dach. Pięknie, prawda? To jest prawdziwy domek. Jak długo mam to jeszcze trzymać? To ma być domek? A ja obłożę mój piękną białą czekoladą. Ojej, ty też? Jestem tylko biedną staruszką, jak ja mam utrzymać drugą wieżę? Poczekaj chwileczkę, babciu. Zrobię to naprawdę szybko. Mamy już dach, drzwi, okna, komin. No i gotowe. Co teraz powiecie? Ha? I kto jest lepszy? Ojejku, już nie mogę wytrzymać! Aaaa! O rany, to musiało boleć. Mój tort jest ładniejszy. Nieprawda, bo mój. I jeszcze go ulepszę. Wleję do komina sporo polewy. Tak? No to ja też swój ulepszę. Dam sporo różowej, słodkiej polewy. Ojejku. Dajcie mi już spokój z tymi waszymi domkami. Mam was naprawdę serdecznie dosyć. Wkurzacie mnie. Dobrze, biorę arbuza i posiekam go nożami niczym ninja. A ja! A ja! No i wspaniale. Gotowe. Mamy to. Mój arbuzowy domek jest przepiękny.
Pyszny i bardzo smaczny. Dorzucę jeszcze kilka owocków i całość ozdobię borówkami. Dam też kiwi jako płotek. Pięknie. Mamy też komin. No i co powiecie? Smacznego, moja droga. Wow, jakie piękne domki! Jest i różowy, i z arbuza, i czekoladowy. Zacznę od niego. Ojej, ile czekolady! Próbuję. Mmm, ale pyszne. Cudowne. A teraz zjem sobie ten różowy domeczek. Ojej, ale super! Jaki pyszny komin! To biała czekolada. Podoba mi się. I został domek od babci. Jaki kolorowy! Z arbuza! Ojej, ale soczysty! Mmm, niam, niam, niam! Przekąszę sobie też resztę owoców. Ojej, jakie to jest dobre! Babcia naprawdę się postarała. I babcia wygrywa!
No i...
Proszę, widzicie? Niepotrzebnie się kłóciliście.
No i co gotujemy tym razem?
Chwileczkę, już, już. Tym razem chcę pyszną kanapkę. Okej. Łatwizna.
No jasne! Zaraz zrobię ci taką kanapkę! No dobrze, zacznę od pokrojenia kiełbasy w plasterki. Ciach, ciach, ciach! I przechodzimy do krojenia pozostałych składników. To będzie największa kanapka w twoim życiu.
Ojej, szefie, nie przesadzasz? Dobrze, ja też już zacznę robić kanapeczkę. Użyję foremek w kształcie motylków. Moja wnuczka je uwielbia. Dobrze, a teraz pokryję je kremem. Mmm, to będzie coś niesamowitego. Babcia jak zawsze gotuje wszystko z sercem. Dekorujemy teraz owockami, truskawki, kiwi, banan i przykrywamy drugą połówką motylka. No i proszę. Chcesz truskaweczkę? Nie, to nie.
No dobra, teraz czas na moją kanapkę. Też użyję kolorowych tostów. Dam na nie bardzo dużo czekolady. Pysznej, słodkiej czekolady.
Niam, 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 jaka pyszna!
Dorzucę też żelki Haribo. I kolejną warstwę tosta i znowu żelki. Powtarzamy tak kilka razy. I mamy to! Super wielowarstwowa kanapka gotowa. Co powiesz, babciu?
Brawo, moja droga! Ojej, co tu się dzieje? Co to za gigant?
Jak to co? To moja kanapeczka. Jeszcze troszkę serka, kiełbaski, pomidorka, ogóreczka. No i proszę. Prawie gotowe. Przykrywamy i mamy to! Ho, ho. Proszę, smacznego!
O rany! Co to jest? Wow, pierwszy raz widzę taką ogromną kanapkę. Szefie, brawo! Ale najpierw zacznę od tych słodkich, kolorowych motylków. Ojejku, jakie urocze! Am? I jakie pyszne! Z bananem! Smakują mi. No dobrze, teraz czas na drugą kanapkę. Jaka kolorowa! I taka słodka! W środku jest Nutella, mój ulubiony krem do kanapek. Pyszne! No i teraz czas na tego giganta. Nawet nie wiem, od czego zacząć. No dobra. No to próbuję. Mmm, ale pyszne! Jakie chrupiące! Ojej, marzyłam o takiej kanapce. Naprawdę bomba! Szefie, wygrywasz!
Wow, słyszałyście? Wygrałem! Jestem taki wzruszony!
Tym razem chcę, żebyście przygotowali dla mnie lody. O, takie właśnie. Zrobicie? Prościzna, pewnie, że zrobię. Mm, lody? Muszę pomyśleć.
A ja mam już pomysł. Czas na maleńką metamorfozę. No i co powiecie? Na bogato, co? Jestem teraz złotym chłopcem, więc wezmę złoty rożek.
Ojej, co tak świeci? Aż mnie oślepiło. Szefie, co ty robisz? Gdzie jest mój mikser? Oj, wrzucam do środka pomidory. Dobrze, teraz czas na cytrynkę, brokuły. No i mielimy. Och, pachnie tak wspaniale. Dobrze. Och, wlewam to do foremek. Po kolei. Trzy kolorowe soki. Mamy to. No nie wiem, babciu, czy to będzie dobre. Może małe zamrażanko? Proszę. Dziękuję, moja droga. No dobrze, a teraz użyję korkociągu, aby usunąć rdzeń z marchewki.
Właśnie w ten sposób. Udało się. Użyję jej jako rożka. A teraz włożę do środka moje zdrowe lody. Zacznę od brokułowych, dalej będą cytrynowe i pomidorowe. Wspaniale, co powiesz, szefie?
Babciu, co to za wynalazki? To na pewno nie będzie dobre. W przeciwieństwie do tego, co ja zrobię. Biorę lody truskawkowe i wkładam je do mojego złotego rożka. O tak! I polewam oczywiście złotą polewą. Cudownie. No i proszę.
Moje lody są lepsze.
Niebo moje.
No to jeszcze zobaczymy. Moja droga, a ty czemu nic nie gotujesz? Ojejku, zapomniałam. Ale mam już pomysł. Wiem, co zrobię. Mam tu sporo czekolady. Pomaluję nią ścianki wiaderka. O, tak. Super. Teraz biorę mleko i wlewam do środka. Dodam jeszcze rozpuszczoną białą czekoladę. I całość porządnie wymieszam. Super! Czas na zamrażanie. Troszkę tutaj i troszkę tutaj. Gotowe! Mamy to! Mój gigantyczny lód na patyku. Smacznego! Wow, jakie duże lody! Złoty rożek! To niesamowite! A tu jest coś dziwnego. Spróbuję tego rożka jako pierwszego. Hmm. Ble, to nie jest dobre. Nie lubię warzyw. A teraz kolej na tego złotego kolegę. Ojejku, pierwszy raz widzę takie lody. Mmm. Truskawkowe. Smakują mi super, szefie. A teraz czas na tego olbrzyma. Ojejku, ledwo go uniosłam. No to próbujemy. O rany! To jest mega pyszne! Rewelacja! Brawo! Betty, wygrywasz! Niam, niam, niam! Słyszeliście to? Wygrałam! Wygrałam! Wow!
Ale, ale jak to się stało?